Piątek, piąteczek, piątunio, a więc ruszamy z nowym formatem i będziemy oglądać razem najbardziej rzeczy, jakie ludzie zrobili z fajerwerkami. Ja tego filmu wcześniej nie widziałem, przygotował go dla mnie Michał, więc zobaczymy i wgłębimy się w internet razem. Także zapraszam Was do subskrybowania tego kanału i napiszcie, dajcie mi znać w komentarzu, czy nowy format Wam się podoba. I ruszamy. Pierwszy film, już widzę klatkę, jest to dosyć popularny. Film z Ameryki, na pewno każdy go widział, więc tutaj Michał mnie niczym nie zaskoczył, ale zobaczmy to jeszcze raz.
It's a doorbell camera video that has now exploded.
Klasyczna sytuacja.
Run, he says. This is what film buffs call foreshadowing.
Nagranie jest słabej jakości. Tak.
Perhaps lighting the fireworks behind the van was a bad idea, though not that bad.
Młody oberwał w kostkę. O.
Seconds later,
No.
it's every adult and child for themselves. Rest in peace, lawn furniture.
No cóż, jak tutaj było widać na załączonym obrazku, grupa Amerykanów wbiła rakietę w ziemię, chociaż obok stała tam chyba jakaś rurka, ale postanowili z niej jakimś sposobem nie skorzystać. I co? Rakieta nie wyleciała, a efekty rakiety poraziły fajerwerki, które stały obok. No, sytuacja, można powiedzieć, taka trochę zabawna. Dobrze, że wszyscy uciekli, nikomu nic się nie stało, ale pokazuje to równie dobrze skalę, jak może się skończyć niewłaściwe obchodzenie z fajerwerkami i zbyt po prostu lekkie ich traktowanie. Także jak widzicie, szybko się to wszystko zaczęło jarać. Dobra, lecimy dalej. Widzę tutaj jakąś budę dla psa. Jakiś gościu, nie wiem, co on robi, to jest słabe nagranie. Co on tam wrzuca? A, do beczki wrzuca coś. Tego nie widziałem. O kurwa. To chyba... <laughs> Ale go odrzuciło. <laughs> Ale go odrzuciłem, zwróćcie uwagę, jak gościu spierdzielał, nie? Ale to chyba nie były fajerwerki. Mi się wydaje, że on raczej wlał benzynę na spód i próbował go zapałkami po prostu odpalić. Ale jak gościa wbiło w ścianę, to jest poezja. <laughs> Dobra. O kurwa, nawet kamerzysta się śmieje.
Ty!
No.
Nie! Nie! Kurwa, ty mam pół.
Ty Polak, Polak.
Okej. Tak.
No.
Dach ci się pali.
No super.
Ty chuju. Tak.
Dach się pali. Jak styrta się puli. Ale kurde, myślałem, że to jakiś zagraniczny film, a to jednak polski akcent. Bardzo fajnie, że polski akcent zagościł w tych filmikach. No cóż, sam kiedyś próbowałem rozpalić benę, rozpalić ognisko beną. Polałem trochę za dużo i też tak zrobiło takie buch. Na szczęście nikomu nic się nie stało, może trochę grzywkę przytopiło, ale nic. Na pewno gościu się nauczył na całe życie, że tak się nie robi. Lecimy dalej. Tutaj widzimy co?
Szelka. Tylko trochę chyba przy nisko poleciała. No, ktoś chyba... Kurwa, to było takie szybkie, mam nadzieję, że gościu żyje. Jakiś co, karabinek? Mu prosto w twarz wybuchł? No, to tak się kończy zabawa, jak się przypala niewłaściwe ląty. A tamto poprzednie to mogło się tak zdarzyć, jak ktoś wsadził na przykład szelkę 3-calową w rurę 4-calową. One wtedy lecą dużo niżej. Sami kiedyś testowaliśmy, jak zabrakło nam rur na pokazie i sprawdzaliśmy, czy wyleci, czy to ma sens. Ostatecznie zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, bo sprawdziliśmy to w bezpiecznych warunkach. O. Dobra, gościu żyje. <laughs> I się cieszy, zobaczcie, fajerwerki sprawiają ludziom radość, nawet jak się czy ludzie... O, Polak, dobra.
Areczku, proszę cię bardzo, pokaż nam tylko
Będzie? Rakieta z butelki od szampana? Już <laughs> widzę, jak ona leci w tych ludzi, nie? O, ostatnie selfie. O nie, nie, no gościu! Co ty odpiął? Myślałem, że oni to postawią w butelkę od szampana. Ale kurde, gościu poparzona twarz, jak o ile nie ten, o ile nie oślep, nie żyje, bo ale ma oko popalone. O kurde. No, nie chciałbym być na miejscu tego gościa, obudzić się 1 stycznia. Co to jest? O nie, jakiś w ogóle tajemniczy film, jakaś pantonima. Gościu w masce czy bez maski? Co, on ma białą maskę? Co oni z tą, kurde, odpalaniem tych rakiet z gęby? Ten chociaż wziął trochę mniejszą. O nie, jakiś, kurde, Jackie Chan w ogóle ubrany. Szybko się urwał, także nie wyglądało na happy end. Gościu nie dość, że odpalił rakietę z zębów, co już jest skrajną głupotą i brakiem w ogóle, totalną ignorancją i podejściem do fajerwerków, to jeszcze ucieka, to znaczy to jeszcze jak go tak oszołomiło, to walnął głową w murek, także nie róbcie tego w domu. O nie. Mieszka w akademiku, nie? O. Ale kurde, hukło konkretnie. A, to też odpalanie ogniska benią. No. A nie, fajerwerki mają. Wyrzutnia, ale co oni tam podpalili, kurde, wszystkie naraz? Już widzę, ta publiczność oberwie. To nie ma szans, że ten film się nie skończy normalnie, nie? Co się będzie działo? O nie, podchodzą? Czy wszystko jest ok? Dobra. Odpaliło się dalej? No. I <laughs> ludzie już stracili pewność. Zobaczcie, tam są dzieci w pierwszym rzędzie. No i rozerwało chyba wyrzutnię.
A na opakowaniu pisze, jeżeli produkt nie zadziała poprawnie, odczekaj 15 minut. Trzeba tylko przeczytać instrukcję obsługi, no i się do niej zastosować, wiadomo. O. Jak przycelowało! O nie. Dobra, ten film, gościu tam, nie wiem, co to było, jakaś mina, fontanna, wyleciało z rurki, go poparzyło. To znam, to jest niemiecki film z Kobrą 8 i samochodem. Samochód wygląda na cały, ale nie ma blach, więc chyba był do wysadzenia. No, potężna moc, potężna moc. Ogólnie sama Kobra 8 odpalona gdzieś tam na trawie i tak dalej nie robi jakiegoś specjalnego wrażenia. No tylko poza hałasem, ale jeżeli zamknie się ją w samochodzie szczelnym, gdzie wszystkie szyby, okna, robi się dodatkowe ciśnienie i po prostu rozdupia. Chociaż tutaj mi wydaje się, że coś mocniejszego użyli. Ale tu rozwaliło tył auta, nie? O nie, to widzę, to jest w ogóle taki debilizm. <laughs> Chyba przedszkole w Rosji, nie? No, spektakl życia. <laughs> No, śmieszne i nieśmieszne, nie? Bo to tak naprawdę, wiecie, ktoś pomylił chyba fontanny sceniczne po prostu z wyrzutnią, ale no, tylko w Rosji mogą się dziać takie rzeczy. Widziałem to wcześniej, to filmik krąży kilka lat, ale to szczyt debilizmu. A to jest chyba... Aha.
Wow, that was close.
Zatyczka rakiet.
Jesus Christ.
Nie, silnik! Silnik poleciało. Ja cię kręcę, no.
Mam takie amerykańskie petardy.
<laughs> I to na koniec, na deser Michał tu włożył. To wszyscy znają.
O ty kurwa, petarda!
<laughs> Petarda w chałupie. No cóż, nie. To też muszę skomentować. Odpalanie petard przez okno tak się kończy, kiedy ma się zamontowane moskitiery, także no było przynajmniej wesoło. No ale tak, no różne rzeczy głupie się robiło, nie? Kiedyś. Machony, pozdro.
Się posłuchałem was, kurwa. Petardków za okno.
<laughs> Petardków za okno. Dlatego my na live'ach nie rzucamy petard za okno.
Na pytania, dokąd chcieli jechać, czy aby na pewno było to zwykłe zwarcie instalacji i co tak naprawdę wydarzyło się w tym maluchu, nie potrafi odpowiedzieć nikt.
Mam taką fajną. <laughs> To jest Made in Beirut. <laughs> Się okaże, co to będzie. <laughs>
Co? Ty jesteś głupi czy normalny? Kurwa, się mnie wyjebał, kurwa.
No. I tutaj... Co się w ogóle tutaj zadziało? Ja do końca nie jestem przekonany, czy to była sztuczka filmowa, bo raczej nikt by tak malucha nie poświęcił. To było użyte właśnie na cele produkcji tych... Kurde, jak to się nazywało? Michał, jak się nazywa ta seria? Królowie Żyta, no właśnie. Ale powiem ci szczerze, że coś tu chyba tutaj nie zagrało.
O kurde, oni siedzieli w środku? Nie, to było
Kurwa, nie wiedziałem, o co to chodzi, bo to... A demo to kurwa nie wiedziałem co widzieć.
po cięciu. Ale to nie miało tak wywalić.
Oczy mnie kurwa bolą jeszcze do dzisiaj.
Miało? Kurde, mi się wydaje, że...
Daj, kurwa, wyłaź tego, kurwa.
Zapraszamy kurwa!
Albo to po prostu dobrze nagrane i zmontowane, nie?
A jak wyjść? A kto kurwa numer mu nastra? No to głupki jak chuj kurwa.
Ale tak malucha by poświęcili?
No, ja wiem, że oni się kurwa tam... A ją, no.
Ty, rozdupczyli malucha na potrzeby filmowe.
Wyłaź, wyłaź!
Tak miało milion wyświetleń, to tak.
Kurwa, co się stało? Poczekaj, powoli, powoli.
O, i to co? Dzięki bardzo. To było wszystko na dziś. Na koniec lekki akcent komediowy. Także tak jak wspominałem na początku, jeżeli nowy format Wam się podoba i chcielibyście wejść w głębiej w internet i przeżyć razem z nami najbardziej rzeczy, jakie ludzie robią z fajerwerkami, oczywiście ku przestrodze, żeby tego nie robić, to zostawcie jakiś komentarz, czy w ogóle ta seria Wam się podoba i czy Wam to w ogóle siedzi. I co? Udanego piątku, piąteczku. Już niedługo Sylwester, także wszyscy się wystrzelamy, byleby nie tak jak bohaterzy naszego dzisiejszego filmu. Jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Przypominam Wam, że 9 grudnia w Pile, na lotnisku w Pile, odpalamy największy projekt rakietowy w Polsce. Będzie on się składał ze 120 rakiet Gold Crown. Także jeżeli czujesz, że nie możecie zabraknąć na tym wydarzeniu, zapraszamy, wstęp wolny, wstęp otwarty. Mam nadzieję, że warunki pogodowe będą sprzyjające. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.